Dzień dobry wszystkim na Gondziu prosener. Dzisiaj będziemy recenzować rękawice bramkarskie Adidas Predator Training Junior. Proszę subskrybować mój kanał. Tutaj się Ci wyświetli czerwony przycisk. Łapeczkę w górę i zapraszam do oglądania. To są nasze rękawice bramkarskie Predator Adidas. Tutaj widzicie znaczek Adidasa. Tutaj pisze wam Predator Junior Training. I tak, przechodząc do... Są fajne, kolorowe. Zapięcie mają na jedno, tu. Lateks jest wytrzymały. Piąstkuje się dobrze, jak się złoży rękę. I co jeszcze można o tym powiedzieć? Tak. Co można? Pokażę wam mnie w tych rękawicach. Już je założyłem. Zobaczcie, jak w nich wyglądam. Piąstka. Tutaj jest uszyte. I co można? Wygodne. Można je rozciągać. Piąstka dobra. I tak, przykleja się do nich bardzo dobrze piłka. Piąstka dobra, jak się do góry. Rzucać się dobrze w nich czuje. I chyba tyle można o nich powiedzieć. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Napiszcie, jakie macie rękawice i jak w nich wyglądam. Od 1 do 10.